Nasz układ odpornościowy normalnie potrafi zwalczać, rozpoznawać i zwalczać nowotwory i jest do tego przygotowany. Mamy wyspecjalizowane komórki, są wyspecjalizowane działania tych komórek, które pozwalałyby zabijać. Natomiast niektóre nowotwory złośliwe oszukują układ odpornościowy i na przykład w przypadku komórek, które myśmy wykryli, przeprogramowują je w ten sposób, że przyciągają je do siebie. To znaczy nowotwór złośliwy, który rozwija się w mózgu, produkuje pewne cząsteczki, które przyciągają do nowotworu komórki odpornościowe, ale zamiast na miejscu aktywować odpowiedź przeciwnowotworową, te komórki są przerobione, zhakowane. Nowotwór przejmuje kontrolę i sprawia, że te komórki zaczynają wspierać rozrost nowotworu. A jednocześnie wysyłają do organizmu sygnał, że układ odpornościowy nie powinien się wtrącać, nie powinien się aktywować. Bo nasz mózg ma swój własny, ma swoje własne komórki odpornościowe, które powinny pilnować porządku i dbać o to, żeby, żeby w mózgu wszystko działo się w sposób prawidłowy. Glejak oszukuje układ odpornościowy, udaje, że jest raną, którą trzeba leczyć. To, to jest metafora, której ja czasami używam, bo jak jest rana, to organizm stara się leczyć i nie aktywuje całej swojej obrony, żeby zniszczyć te, te, tę ranę. Nowotwór jest taką raną niegojącą się, która przyciąga komórki, ale je zmienia tak, żeby wspomagały rozwój nowotworu. I naszym odkryciem głównym było zrozumienie tego zjawiska i poznanie, które to cząsteczki są odpowiedzialne za to, bo poznanie, które cząsteczki są odpowiedzialne za tego typu zmiany, doprowadziło nas do tego, że jeżeli wyłączamy te cząsteczki, eliminujemy je, to guz przestaje rosnąć. I przynajmniej w modelu, w modelach zwierzęcych mamy już w tej chwili takie sytuacje, że jesteśmy w stanie zahamować rozrost nowotworu.